Do Wilna dotarły podręczniki języka polskiego wydane w Polsce. Na korzystanie z nich zgodę wyraził resort oświaty. Jest to przełomowa decyzja litewskich władz. Zakup zorganizowało Stowarzyszenie Nauczycieli Szkół Polskich na Litwie Macierz Szkolna.
7,5 tysiąca podręczników, to paręset książek dla nauczycieli, wskazówek metodycznych, jak pracować z tymi podręcznikami. To są także ćwiczeniówki dla uczniów. A więc rzeczywiście cieszymy się. Przybyły podręczniki oryginalne, dobrze opracowane z wydawnictwa gdańskiego, które w tym roku już uczniowie zaczną korzystać dla nauczania języka polskiego.
Podręczniki są przeznaczone dla uczniów klas czwartych, dziesiątych. Szkoły nabyły je z własnych środków, z funduszy przeznaczonych na zakup pomocy dydaktycznej. Nabyły je wszystkie polskie szkoły na Litwie.
Zawsze wyszukuję coś w polskiej księgarni, wydajemy własne pieniążki dodatkowe, a to tylko podziękowanie.
I teraz jeszcze bardziej będziemy udoskonalać swój język ojczysty i mam nadzieję, że nasi uczniowie, ucząc się według nowych podręczników, otrzymają o wiele więcej obszernej wiedzy.
Podręczniki zostały wydane przez Gdańskie Wydawnictwo Oświatowe. Uczniowie już w tym roku zaczną korzystać z nowych podręczników i jest to okres przejściowy.
Później myślę, że na podstawie tych podręczników już jak popracują rok, drugi rok, możliwie będą prowadzone prace, żeby zaadaptować ich do realiów litewskich, tak? To jedna możliwość. Druga możliwość to jest pisanie na podstawie tych podręczników, programów, tak, pisanie nowych tu na Litwie podręczników. Jeszcze jest taka możliwość, to pisanie dodatków do tych podręczników.
Nauczyciele szkół polskich czekają obecnie na adaptację podręczników dla klas początkowych.
Ja pracując najwięcej z klasami początkowymi, bardzo bym chciała jeszcze klasą pierwszą, drugą, trzecią, żeby nie wyszło by gdzieś tam poza granicę tego, żeby było to objęte właśnie pieczęcią i nad pierwszą, drugą, i nad trzecią klasą. Różne ćwiczeniówki, dodatkowy materiał, ten rozdzielczy koniecznie jest potrzebny. Bylibyśmy bardzo wdzięczni.
Podręcznik dla uczniów klas pierwszych został przez grupę ekspertów z Litwy i Polski zaadaptowany przed rokiem. Zostały tylko formalności finansowe. W tym roku niestety podręcznik do szkół jeszcze nie trafi.